Zannini Poland tanio skóry nie sprzeda, jak to mówi Mariusz Pudzianowski. Dzisiaj nadspodziewanie wysokie zwycięstwo z V L G e, Group. Ze mną jest Giovanni Pezzotta, z gracz zwycięskiego dzisiaj zespołu Zannini Poland. Gratuluję.
Dziękuję.
Gratuluję tutaj zwycięstwa. No sześć dwa, czy spodziewałeś się takiego wyniku, czy w ogóle spodziewałeś się zwycięstwa z liderem?
Nie, raczej nie, nie spodziewaliśmy się. Pięknie graliśmy dzisiaj, dobre kontry wychodziły, gry zespołowe, chłopaki na pewno dali wszystko, co to było i no udało się. Niespodziewanie, ale udało się i to jest właśnie taka emocja piłka nożna.
A myślisz, że zespół rywali też dał z siebie wszystko, czy jednak trochę odpuszczali pod koniec, szczególnie gdy widzieli, że raczej już tego nie odrobią?
No może być, że potem, wie pan, no to padają troszkę energię, morale padnie, no może tak się zdarza, ale no to nie zmienia faktu, że dali są liderów, więc mogą walczyć dalej, jak my.
Tak, jeszcze padła piękna bramka z połowy boiska, tak? Tuż po od razu po gwizdku sędziego w którymś momencie.
No pięknie, właśnie ja byłem tam, właśnie na, na ławce się patrzyłem, tak pięknie się kręciła ta piłka, że aż my nie się spodziewaliśmy, że padnie na bramce i no i udało się.
No to się rzadko zdarza. Ale powiedz mi jeszcze, bo tutaj gracie coraz lepiej, ale jak to było z tym początkiem? Dlaczego tam coś jednak nie grało do końca?
Chyba było potrzebne troszkę się poznać lepiej w końcu, bo mieliśmy dwa parę nowe elementy, które właśnie się dołączyli do nas niedawno. Było chyba potrzebne troszkę po prostu poznać się, patrzeć na boisko, jak to się wyruszamy, jakie są, jak wykonujemy akcje. No i wygląda, że zaczyna coś się ruszać.
To prawda. A jeżeli chodzi o twoją własną dyspozycję, czy teraz jest lepiej, wcześniej było gorzej, czy jest tak samo dobrze, jakbyś to ocenił?
No, ja osobiście uważam, że jest troszkę lepiej, ale chyba jeszcze troszkę da się coś wyciągać.
Zawsze się da. Ale gratuluję zwycięstwa i raz jeszcze dziękuję za wywiad.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.